Ja siemaneczko, ja jestem Mareczek, słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie w Fortnite'a i słuchajcie, dzisiaj jest sezon 8, nie? I właśnie słyszałem gdzieś, że 15 grudnia zakończy się ten sezon, a 17 ma być rozdział trzeci, ale jeszcze nie mieliśmy dziewiątego sezonu. Właśnie to się dziwię. Będzie też event, spróbuję go nagrać, ale najpierw trzeba w ogóle spróbować być na nim, nie? Nie? Trzeba spróbować być na nim. Więc słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie solówkę. Myślę, że to będzie super. Tutaj. Dobra, nie mam co do powiedzenia. Subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę, żeby było więcej lajków. Też żeby filmik poszedł w dalszą publiczność, dalszą publikę. Okej. Okej. I ja już byłem. Jest nowa miejscówka o nazwie Piramida. Ja tam już byłem i ogólnie usłyszałem o tym. Jest właśnie nowa miejscówka Piramida. I słuchajcie, wiem o tym, że ta kostka będzie mieć chyba jakąś inną nazwę, czy już ma? Ale już nie będzie się nazywać Królową Kostek, tylko jakoś inaczej, ale inaczej się będzie nazywać. I też powiem, że w tym sezonie, na końcu tego sezonu będzie no, event. Będzie, słuchajcie, na końcu tego sezonu event. Dobra, więc ja tutaj wyskakuję. Tutaj na królową. I słuchajcie, na evencie wiem, że wiem tylko tyle, że chyba będzie coś takiego, że... A nie, na końcu chyba sezonu, albo na evencie typ.
No nie, no musiałem niestety. Musiałem, gościu zabrał mi broń. A ja tak, wiecie, odleciałem. Bo się chciałem odbić. Teraz już nie będę robić tych. Okej, nie oglądałem tutaj jakiegoś gościa. Dobra, teraz myślę, że będzie mnie dobrze słychać teraz. Tak myślę. Bo robiłem inny odcinek na mój kanał. I właśnie tam zapomniałem przybliżyć mikrofonu, więc że tam mnie się źle słychać. Okej, piramida. Znów polećmy na piramidę. Ale teraz polećmy, słuchajcie, nie na królową kostek, żeby się od niej odbić. Tylko po prostu robimy coś innego, tylko tutaj mamy. Ale trochę za wysoko ten robi się tą lotnia, nie? Widzę tam tutaj pompę. Okej. Super. Okej, mogę sobie to wszystko wziąć.
No i też jest nowa broń. Ogółem. Są takie nowe granaty jakby. Okej. Nie. A. No niestety chciałem już na ten jump, na tego jumpa wskoczyć, ale no niestety. I teraz polecimy gdzieś indziej. Zobaczymy. Ile trwa odcinek? 7 minut. To możemy jeszcze przynajmniej jak to będzie gierka długa, to możemy jeszcze ją zagrać w całości. Okej. Okej. Teraz polecimy. Bo co to? Ej, tutaj się jakiś jedzie, tam polecę. Co się tam dzieje? Nie wiem, słuchajcie, co to jest. Tutaj coś tam pokazuje. Czy boss jest? Co tutaj jest? Coś tu jest w ogóle?
Aha. Dobra. Po tej gierce od razu kończę. Dobra, od razu to jem. Okej, mam najlepszą broń. Zobacz. Będę potem. O! Okej. Mogę wziąć płaszczaka. O, to jest nowość. To jest, słuchajcie, to nowość. O. Okej. Okej, okej, okej. Okej, nadal nam jest skrzynia. Na wszelki wypadek jeszcze tutaj zamuruję. Nie wiem, wziął to. No słuchajcie, samo to nie wystarczy, bo to, słuchajcie, spami.
To coś dalej, słuchajcie, jest. Ja bym chciał tam pójść. No to chyba, no to nie jest okej, to jest wolne. No może jak widzicie. No i tutaj coś jest. Z nimi się walczy? Z typem się walczy, czy co? Nie. Z typem się nie walczy. Czekam stąd. Ale żebym był w strefie. Okej. Mamy grzybki, halucynki. Czekajcie, ja wezmę tę rybę słoną. Co to jest? Błękitna ryba słona. Aha. Dobra, zjem, zjem. Jadę do piramidy.
Aha. Myślałem, że można tutaj wjechać. No. Ale chyba nie można. A, wiem, że chyba coś się buduje. Aj, no niestety 28 HP mi zostało, dobra. Ja kończę. Pa, pa. Pa. Pa, pa.